Wczoraj w tym kościele świętego Sebastiana były uroczystości wielkoczwartkowe, a dzisiaj piątek rano, godzina siódma, pustki, wszystko pozamykane. W Polsce jest e, czuwanie przy Najświętszym Sakramencie wystawionym, e, a tutaj tego nie praktykują. Wczesny ranek, rusza codzienny handelek. Stara rzeźba.
Aquí están los cuyes, jefe. Buenos días.
Buenos dias.
¿Qué está haciendo?
Dzisiaj Wielki Piątek, ale handel jest, no ludzie muszą z czegoś żyć.
Oye, cómprame.
To są świnki morskie, tuszki,
Frututa tomakuwachka, gringucha.
świeżutkie. Rankiem jest bardzo zimno, trzy cztery stopnie. Ja w pokoju też mam tylko pięć stopni. I dopiero jak słońce tak się podniesie od godziny ósmej rano, robi się już tak przytulnie, a o dwunastej można chodzić już w koszuli. Te stroiki to związane są z obchodami Wielkiego Tygodnia, Wielkiego Piątku. Ciernie. To jest ponoć typowy dla Huancavelica e, zwyczaj obchodzenia Wielkiego Piątku.
Huancavelica,
Jeden sol taki stroik kosztuje.
Foka. Na noc stragany się zakrywa, zawiązuje linkami, bo przecież codziennie nie można rozkładać tego towaru.
Espina, lleve espina. Espina, espina, lleve la espina.
Wybrałem się do Santuario del Señor de Oropesa. To sanktuarium jest bardzo wysoko. Iglesia Santa Anna jest chyba otwarta. A ja chcę dostać się tam na górę do Sanktuarium Señor de la Oropesa. Sprawdźmy, czy jest otwarty kościół. Jest otwarty, ale tylko do sprzątania. Joachim, Maryja i Anna. Tabernakulum jest puste. Pan Jezus został przeniesiony do ciemnicy. W Peru jest niezwykle bogaty wystrój tych świętych miejsc. Tam trzeba dojść. Może to nie jest wielkie osiągnięcie, ale tutaj tego tlenu mi brakuje.
Tu się wychodzi na szlak już do sanktuarium. Kto jest leniwy, może dotąd jeszcze podjechać mototaksi, taksówką. Nie jest lekko. Problem z tlenem jest. Jeszcze jest półtora kilometra, bo droga biegnie zakosami. Na tym szlaku jest zrobiona droga krzyżowa. Nawet wczoraj, przedwczoraj księża proponowali, żeby sobie zrobić taką wędrówkę do sanktuarium. Ale jest ciężko. Gorąco, no i wysokość. Kiedy jest ciężko, taką najważniejszą zasadą wspinania jest malutkie kroczki robić. Nieduże. Nie gadać. Ósma stacja drogi krzyżowej. Do ósmej stacji trzeba było troszkę w bok od szlaku i teraz wrócić na szlak i tędy do góry. Huancavelica ma dziś pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Jest stolicą prowincji, jak to tam się nazywa w Peru, może inaczej. Huancavelica, tak sama nazwa.
Jest to najbiedniejsza prowincja, bo to wkoło, jak widać, same góry, nie ma z czego wyżyć. W mieście to tej biedy tak nie widać, ale okoliczne wioski to tragedia. Tam ludzie nie mają wystarczających poletek, żeby wyżyć z nich. Hodują alpaki. W czasie Imperium Inków Huancavelica była ważnym strategicznie miastem. Były tu kopalnie srebra i rtęci. Kiedy przybyli tu Hiszpanie, zaczęli na wielką skalę wydobywać srebro, rtęć i tak trwało to dwieście lat. Miasto było bardzo bogate, stąd tyle pięknych starych kościołów. Jeszcze do dziewiętnastego wieku wydobywano tutaj te minerały, ale potem upadło i tak do dzisiaj zostało. Ja zatrzymałem się w pobliżu tego zielonego budynku. Ciężko mi tutaj jest namierzyć z tej odległości, ale odległości około pięćdziesiąt metrów, czyli prawie że w centrum. Trudno mi jest tutaj namierzyć kościoły, ale San Cristobal jest w środku kadru na sto procent.
Me tocas a mi cuarto, a mi casa me Si me cambio mi
W najbliższym otoczeniu Huancaveliki to są góry wysokości cztery tysiące trzysta, cztery tysiące czterysta do cztery tysiące pięćset. Z drugiej strony można dojechać drogą zakosami. Jak jestem tutaj cztery dni, to każdego dnia o godzinie szesnastej, siedemnastej jest pompa deszczowa, ogradowa, a do tego czasu jest piękne, słoneczne niebo. To kościół Świętej Anny, skąd ostatnio w górę robiłem zdjęcia.
W środku kadru widać nieczynną stację Huancavelica. Ona była uruchomiona w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, jeden tor. Mają ją z, z powrotem przywrócić do ruchu, tą linię kolejową, ale nie wiadomo kiedy. Dla wielu Peruwiańczyków dzisiaj jest duże święto, więc przy okazji odwiedzenia sanktuarium robią piknik. W tym rejonie Peru kończy się pora deszczowa, więc jest ładnie zielono. Czas wracać. Malutka kapliczka pod sanktuarium. Jak tu gorąco, tu chyba z pięćdziesiąt stopni jest temperatury od tych świeczek. Tu wszyscy wchodzą tak po kolei, bo to jest mało miejsca. O, jak tu gorąco. Uciekam stąd. To ta kapliczka. Że tam oni wysiedzą w tym, to ja nie wiem. Teraz w dół. Różaniec odmawiają. W Quechua.
Chaytam pay kikinpas qawakurqa kayna muchunanta.
Dobrze, że poszedłem wcześniej, bo teraz są tutaj tłumy. Dosłownie tłumy. Ja nie wiem, jak oni się tam wszyscy pomieszczą. Cały czas. Dziewczynki jeszcze niosą, żeby zarobić parę sola, wiaderka z napojami. A to jest droga krzyżowa.
To jest, tak można powiedzieć, prawdziwa droga krzyżowa dla ludzi, bo to jest naprawdę wejść tutaj jest trudno i ciężko. A teraz jeszcze tam ten krzyż Jezus niesie, ale już Szymon Cyrenejczyk mu pomagał. Nie szło tego tam sfilmować, to wszystko tak obstawione ludźmi, wszyscy filmują, fotografują, że lepiej zejść spokojnie do miasta i odpocząć. Widać, jak tłumy podążają do sanktuarium. Tam gdzieś w tym rejonie akurat odbywa się pasja. Jest koło ósmej stacji. A ja siedzę i odpoczywam. Tu z gara dostanę rosołu. To są najlepsze posiłki, gorące i zdrowe. I tanie. Jak można się nie najeść taką michą rosołu gorącego i bułka taka wspaniała.